Cześć, dzień dobry. Dzisiaj sprawdzimy Thermomixy. Porównamy sobie starą szóstkę z najnowszym modelem TM7. Zastanowimy się, czy warto wydać ciężko zarobione pieniądze na ten sprzęt i pozbyć się starego, wysłużonego, białego urządzenia, a może to jest dobry moment do tego, żeby kupić używaną szóstkę w niższej cenie i też mieć świetny sprzęt. Sprawdzimy sobie, czy TM7 faktycznie jest cichszy, czy brak pokrętła to dobre rozwiązanie, czy jego system działa sprawniej i czy jest tak cudowny, jak o tym wszyscy mówią, przynajmniej na premierze, i że możemy śpiewać piosenki do niego. Także czeka nas długa i wyjątkowa podróż. Zróbcie sobie kawę, no i zapraszam na film. To jest po prostu zwykła plastikowa obudowa. Żebyśmy jeszcze mieli jasność między sobą. Ja nie jestem przedstawicielem Thermomixa, nikt mi za to nie płaci. Generalnie chciałem sobie po prostu sprawdzić to, bo miałem taką możliwość. Ja już kiedyś robiłem film na temat Thermomixa szóstki i byłem bardzo tak pozytywnie zaskoczony i stwierdziłem, że to jest urządzenie dla mnie. Robiłem tam wtedy pierwszy raz w życiu bułki, no i uznałem, że super, skoro nigdy nie robiłem bułek, a to urządzenie prowadziło mnie krok po kroku i one mi wyszły idealnie, no to super, no bo ja nie jestem kucharzem, nie chcę jakoś gotować i się w to wczuwać, więc wolę mieć urządzenie, które będzie właśnie moim przewodnikiem. I tak uznałem, ale wtedy też nie zdecydowałem się na zakup, no bo wiedziałem, że to jest tak jakby zmierzch tego modelu. Więc stwierdziłem, że dobra, poczekam sobie na siódemkę, no bo być może będzie coś lepszego, coś ciekawszego. No i właśnie stąd jest ten film, bo chcę zobaczyć, co jest lepszego i co jest ciekawszego. No i właśnie, jak już nastał dzień premiery, no to cóż to była za premiera? Jeśli śledziliście temat, to na pewno znacie te filmiki memiczne, już wręcz filmiki grupy śpiewających ludzi do garczka. I wydawać by się mogło, że jest to jakieś dziwne, szemrane towarzystwo, ale uwierzcie mi, ja znam kogoś, kto tam był, na miejscu, własną osobą w trakcie tej premiery. Zadzwońmy do niego, żeby poznać taką pierwszoosobową perspektywę, bo myślę, że warto, żeby rozjaśnić sobie troszeczkę świat. Halo, siema Szymon, tu Kamil. Powiedz mi jedną rzecz, bo ty byłeś na premierze Thermomixa 7 w Berlinie osobiście, byłeś tam na miejscu. Powiedz mi, jakie były twoje odczucia, takie live?
Wiesz co? Tak, to się stało memem, ale ja to potraktowałem bardzo poważnie, bo sam producent sprzętu potraktował to bardzo poważnie. Wiesz, na miejscu było 3000 osób. Ja czułem się, jakbym był na jakiejś premierze, nie wiem, najnowszego iPhone'a, PlayStation 6, jakiejś takiej high profile konsoli, a nie w teorii takiego garnka, nie? Orkiestra gra, ludzie śpiewają, całe trybuny tańczą, ci sprzedawcy tak mocno nakręcają tę atmosferę, że ty będąc sam na miejscu, przynajmniej ja tak czułem, wierzyłem, że ten Thermomix 7 to jest prawdziwa jakby nowa generacja tego produktu, no bo wiesz, no 6 lat minęło, tak, w końcu należało coś pograć i oni to zrobili z taką pompą, nie?
Czyli udzieliło ci się trochę tak jakby ta atmosfera tego wszystkiego.
Owszem, tak, udzieliło mi się i przyznam, że trochę też pomagało w tym to, że nie mogłem tak z urządzeniem, wiesz, spędzić rzeczywiście tak 2-3 godzin samemu z nim popracować, bo to był bardzo wyraźnie, od początku do końca ta prezentacja była bardzo kontrolowana. Nie tylko dla tych sprzedawców, którzy tam byli na miejscu, tak, no bo te 3000 osób to byli sprzedawcy, ale też dla całej prasy. My dokładnie wiedzieliśmy, co możemy, a czego nie możemy tam zobaczyć, nie? Jakby to było zaplanowane wszystko.
No i widzicie, nie ma co się śmiać, bo mi też by się to udzieliło. Jestem na 100% pewien, że tańczyłbym i śpiewał razem z tymi ludźmi. Ja to jeszcze mocniej bym wskoczył po prostu we flow. Thermomix 7 jest o 10 cm węższy, ale również o 10 cm głębszy od poprzednika. No i jak widzimy, tutaj jest totalnie inna konstrukcja. Tutaj ten nasz dzban, <laughs> ja to tak będę nazywał, jest opatulony i on wygląda bardzo klasycznie, jesteśmy już przyzwyczajeni do tego wyglądu. Za to ta konstrukcja sprawia, że możemy go teoretycznie chować w szufladzie. No ale kto by w domu polskim chciał chować w szufladzie taki sprzęt? Każdy z nas raczej go wystawia na piedestale. Ja nawet jak kiedyś sobie go kupię, to mam takie świeczuszki. O, ja sobie tu będę zapalał świeczuszkę i on będzie honorowym gościem, ale na razie jeszcze go nie kupiłem. Ale dlaczego o tym mówię, że możemy go schować? Ze względu na to, że wystarczy, że ściągniemy naczynie miksujące, no i mamy całkiem płaską konstrukcję, która wygląda mniej więcej w ten sposób. No, łatwa i przyjemna do schowania, no a do tego naczynie miksujące sobie chowamy w innej szafeczce. W tym nie mamy takiej możliwości. To jest duża bryła, do której musimy mieć odpowiedni safe. No i jak nie trudno zauważyć, tutaj mamy tablet, 10-calowy ekran, ale nie mamy pokrętła, tak jak w tym. I zastanawiam się, czy jest to dobry krok, bo jak gotujemy, zwykle mamy mokre ręce. Teoretycznie ma to działać. Sprawdzimy, czy na pewno jest to wygodniejsze niż takie fizyczne pokrętło. Bo wydaje mi się, że to rozwiązanie jest dużo lepsze. Zresztą tak samo jak w samochodach. Wielu producentów samochodów odchodzi od dotykowych ekranów, ponieważ ustawianie temperatury w samochodach przez dotykowe ekrany i przez przeklikiwanie się przez milion opcji jest po prostu niewygodne. Wygodniejsze jest, jak coś mamy pod ręką, tak jak tutaj. No ale sprawdzimy to. Kolejną różnicą jest przystawka Varoma. Ona ma zwiększoną pojemność o 45% i ma 6,8 litra w porównaniu do 3,3 litra w Thermomixie szóstce. Co to nam daje? No fakt, że możemy przyrządzić tutaj nieco większe posiłki dla większych głodomorów i większych rodzin. Ale to, co jest zarzutem dla Thermomixa ogółem pozostało takie samo, czyli naczynie miksujące. Nadal jest taka sama pojemność, czyli 2,2 litra. Więc teraz swobodnie możecie napisać w komentarzu, że beznadzieja, lepszy jest Lidlomix, bo on ma wielkiego dzbana, a tu jest taki malutki. Ale za to znaczącym ulepszeniem jest fakt, że ona znajduje się w tej dźwiękoszczelnej oraz chroniącej nas przed temperaturą obudowie. I teoretycznie ona powinna być cichsza. Przy czym na papierze oni tutaj są cwaniaczkami, bo bardzo dobrze to rozpisali. Na obrotach numer 1 on działa o 50% ciszej, ale jeśli wejdziemy na obroty numer 4 i wyżej, no to już ta różnica się skraca. Ja sobie to sprawdzę, będę robił w jednym i w drugim to samo danie, ale cyfry to są cyfry. Dla mnie liczy się to, jakie to faktycznie ma odczucie. Czy to naprawdę jest takie cichutkie, czy to po prostu nadal brumi, szumi i tak naprawdę nie ma to znaczenia większego, poza tym, że marketingowo brzmi dobrze. No ale takim bezapelacyjnym uzasadnieniem jest fakt, że tutaj nie powinniśmy się poparzyć, bo jak będziemy coś gotować i dotkniemy tego elementu w starym Thermomixie, no to możemy sparzyć się. Więc no powiedzmy, że jest troszeczkę bezpieczniejszy. Przynajmniej tak to wszystko wygląda. W tym Thermomixie zrezygnowano z miarki. Mamy tutaj tylko taką pokrywkę, gdzie to służyło nam również jako miarka. Przedstawiciele Thermomixa tłumaczą to w tym, że tutaj nie potrzebujesz żadnej miarki, ponieważ on ma giga dokładną wagę, ale ten też miał giga dokładną wagę. I teraz jest tłumaczenie, że to po prostu zapobiega ci rozbryzgiwaniu tłuszczu. No spoko. Ale jak już jesteśmy przy naczyniu miksującym, no to kolejnym usprawnieniem jest ta blokada noża. Ze względu na to, że jeśli chcemy wyczyścić nóż i odłączyć go, no to w tym urządzeniu jest to nieco bardziej skomplikowane. Jeśli chcemy wyciągnąć nóż, tutaj cały ten plastik przekręcamy go w stronę znaczka i dopiero ten nóż nam wychodzi. No aczkolwiek no nie jest to jakoś mega wymagające, umówmy się. Ale jeśli chcemy zrobić to w tym urządzeniu, to wystarczy, że przekręcimy sobie tą blokadę, przesuniemy właściwie sobie tą blokadę w tą stronę i nóż już wyskoczy. Tylko że teraz mam tu koszyczek, ale hops, wyskoczył, wyskoczył. No jest to łatwiejsze, ale czy jest to na tyle taka zmiana game changerowa, żebym ja po prostu się tym nie wiadomo jak chlubił? To niekoniecznie, niekoniecznie. A jeśli chcemy sobie wyczyścić naczynie miksujące w siódemce, to po prostu możemy je wyciągnąć z tej dźwiękoszczelnej, jak to ładnie nazywają, obudowy. No i mamy no praktycznie, zobaczcie, to jest praktycznie 1 do 1 to samo. I o ile muszę rzec, że to naczynie miksujące jest bardzo solidne, naprawdę tak czuję, że trzymam coś konkretnego w dłoniach, no to powiem wam, że spodziewałem się tutaj nieco większej, takiej jakiejś dźwiękoszczelnej pokrywy, a to jest plastik. To jest po prostu plastikowa obudowa. Tutaj nawet nie ma żadnej takiej gumowego wytłumienia, chyba że gdzieś w środku, ale Słyszycie ten dźwięk? To jest po prostu zwykła plastikowa obudowa. Hello, nie? No ale zobaczymy, może to tłumi, może to jest jakiś giga dobry plastik. Moi mili, mam jeszcze jedno bardzo istotne odczucie. Zobaczcie, jeśli ja jedną ręką, jak coś gotuję, chcę sobie wziąć po prostu to naczynie miksujące, proszę bardzo, cyk, wkładam, żadnego problemu, wszystko się trafia bez najmniejszego myślenia. A jeśli chcę wziąć siódemki, po pierwsze, że to tak nie idzie gładko i żeby tu sobie to tak trafić, nie jest już to takie hop siup. Tu, ze względu na to, że mamy tą konstrukcję, mamy te rączki, praktycznie możemy to zrobić z zamkniętymi oczami. A tutaj muszę się zastanowić trochę mocniej. I fakt, że to naczynie miksujące jest w tym plastiku, daje mi takie poczucie, że to zaraz się rozleci. Tutaj się nic nie rozleci. To jest po prostu tak zawarte, że aż pięknie, nie? A tutaj jeszcze jest jedna rzecz konstrukcyjna, którą akurat uważam za plus, ale myślałem, że to jest lepiej wykonane, bo Thermomixa nie możemy przesuwać ze względu na to, że on ma tutaj wagę. Więc jeśli chcemy go przesunąć, musimy go podnieść i przestawić. Podnieść i przestawić. Logiczne. A ten ma tutaj ślizgacz. Jak ja czytałem specyfikację, to myślałem, że ten ślizgacz jest jakimś takim malutkim kółeczkiem, gdzie to będzie działało płynnie. Ale nie. On ma tutaj po prostu kawałek plastiku, dzięki czemu nie musimy go podnosić całego, tylko delikatnie z przodu go podnosimy. No i o, no przesuwam go. Ale to wcale, uwierzcie mi, to wcale nie idzie tak gładko i świetnie. I tak muszę użyć odpowiednią ilość siły. No nie wiem, no czy mam to zrobić? Chociaż, no dobra. No ten ślizgacz jest jakąś nowością, jeśli chcecie go gdzieś tam regularnie przenosić, bo tego łatwiej jest tutaj złapać ze względu na tą konstrukcję. Jego bardzo łatwo sobie tutaj biorę i trzymam. A jak chcę go podnieść tutaj w całościowo, jest to dużo jakoś inaczej wyważony on jest, inaczej się rozkłada waga i to nie jest wcale takie przyjemne. Ten się podnosi łatwiej, zresztą tu ma nawet rączkę. Ślizgacz, ślizgacz. Kolejną zmianą jest zmodyfikowane kopystko. Zmodyfikowane jest w taki sposób, że ta część jest nieco dłuższa niż w porównaniu z tym urządzeniem. Co nam to gwarantuje? No fakt, że jeśli tutaj mamy potrawę i chcemy ze ścianek coś ściągnąć, możemy to zrobić jednym ruchem, a tutaj musimy wykonać tych ruchów kilka, no bo mamy krótszego, w sensie krótsze po prostu ten element mamy krótszy, nie? No i
Kopytko.
kopystko jest skonstruowane w taki sposób, że możemy je odłożyć i ono nam się nie przewróci i zauważcie, w tym momencie też ono nie dotyka stołu, czyli nie brudzi nam stołu. I ma jeszcze jeden dodatkowy feature. Jeśli chcemy wydobyć ciasto z naszego Thermomixa, do tej pory musieliśmy naczynie miksujące przewracać do góry nogami i tutaj kręcić paluszkami, prawda? I wtedy to ciasto nam gładko wyskakiwało. A w tym urządzeniu, proszę Państwa, moi mili widzowie, mamy coś takiego, że to kopystko ma tutaj wytłoczenie, dzięki czemu ono wchodzi w ten nóż, no i nie musimy tam wsadzać paluszków, więc jak macie, drogie panie, paznokcie, no to tutaj no, będą bezpieczniejsze, nie wiem, no chyba tak. Kolejna giga zmiana, bym powiedział, no ale no tak. Jeśli chodzi o kwestię koszyczka i tego motylka, to zmiany są naprawdę kosmetyczne. W siódemce mamy delikatnie większą tą część, ten element, dzięki czemu troszeczkę łatwiej będzie nam go wyciągnąć. No i tutaj możemy sobie wyciągać ten koszyczek za pomocą naszej kopystki.
Kopytko.
No ale w Thermomixie szóstce też tak możemy robić, więc nie ma tutaj nic takiego, co by było istotne dla Was. Mam wrażenie, jak sobie teraz to wszystko analizuję, że Thermomix 7 jest trochę jak nowy iPhone, że tam też są zapowiadane huczne, wielkie zmiany, które tak naprawdę są drobnymi kosmetycznymi elementami, ale i tak ludzie się z tego cieszą. W sensie ja też chcę się cieszyć, żebyście nie myśleli, że ja jestem negatywnie nastawiony do tego Thermomixa, bo ja osobiście chcę kupić sobie ten sprzęt. Ale o mojej perspektywie odnośnie tych urządzeń powiem Wam nieco później. Generalnie perspektyw odnośnie Thermomixa jest całkiem dużo. No moją znacie, ja nie jestem kucharzem, chcę, żeby mnie coś prowadziło za rękę. Znam opinię na przykład profesjonalnego kucharza, który mówi, że Thermomix zabija magię gotowania, no bo wszędzie mamy to samo danie, wszędzie ono smakuje tak samo. Idziesz do znajomych, którzy mają Thermomixa i jesz to samo, co mógłbyś sobie zrobić w domu lub byś mogła. Znowu inni szefowie kuchni używają tego urządzenia, bo ono jest powtarzalne i w ich kuchni dania, sosy będą zawsze takie same i oni sobie to cenią, bo eliminują błąd czynnika ludzkiego. A jeszcze ktoś inny stwierdzi, że to jest w ogóle głupie, bo on sobie woli mieć zwykły, naturalny garnek i może mieć do tego blender i sobie poradzi za ułamek ceny. Więc naprawdę perspektywy są różne, bo świat nie jest czarno-biały. Jaka jest twoja perspektywa? No i ostatnią taką istotną zmianą w Thermomixie, istotną według mnie, jest możliwość gotowania przy otwartej pokrywie. Ale jest to możliwość gotowania tylko przy poziomie drugim, jeśli chodzi o obroty, i temperaturze maksymalnej do 120 stopni Celsjusza. Zanim jeszcze przejdziemy do takich testów namacalnych, no to omówimy sobie system, jak wygląda to urządzenie w środku. Tylko musimy tutaj troszeczkę posprzątać, bo się narobiło dużo bałaganu. A, i jeszcze jest jedna istotna informacja. Osłona noża z TM6 pasuje do TM7, ale za to nakładka krojąca już nie pasuje ze względu na inny system zamykania i Thermomix Sensor również możemy połączyć z siódemką, z takich dodatkowych gadżetów. Dobra, sprzątamy i przechodzimy do systemu, moi drodzy.
Jeśli chodzi o system i ekran, no to tutaj muszę przyznać, że kwestia wyglądu naprawdę duży plus dla Thermomixa 7. Tu już widać, że jesteśmy w XXI wieku, że to wygląda sprawnie. Możemy sobie personalizować nasz ekran, mamy tutaj zdecydowanie większą dowolność, aczkolwiek jest też kilka takich aspektów, o których się nie mówi, których ja sam do końca nie rozumiem. Na przykład jest ten sprzęt chwalony za to, że on bardzo dobrze współgra, w sensie wyświetlanie wraz z naczyniem miksującym. Chodzi o to, że jeśli sobie klikniemy tutaj wagę, to zobaczcie, jeśli napełniamy nasze naczynie miksujące, no to Thermomix pokazuje, patrzcie jak pięknie w takiej grafice 3D. No ale hello, zobaczcie. Niemożliwe, <laughs> to samo się dzieje, nie? Też się napełnia. Także no, nie jest 3D, jest bardziej ta grafika płaska. Ale sam feeling, jeśli chodzi o dotyk, jeśli chodzi o responsywność wyświetlacza, no to tutaj jest o niebo lepiej. Chociaż chciałbym, żeby to działało troszeczkę sprawniej, bo ja na co dzień korzystam z iPada, który nie jest nowym sprzętem, który już ma, myślę, że spokojnie z 6-7 lat. No i mam wrażenie, że ten dotyk działa troszeczkę sprawniej. Na zasadzie, że ja nie mam takiego odczucia, że jeśli coś scrolluję, no to ten obraz delikatnie przycina. Tutaj już niestety takie sytuacje się dzieją. Wszystkie przepisy i zaczynam przesuwać, no to jest to takie... O. No i jak sobie teraz tak montuję ten materiał i mam jeszcze takie rozkminy. Zauważcie, kupujemy sprzęt premium i na tym sprzęcie ma działać tylko i wyłącznie ich system, ich aplikacja, jedna aplikacja, nic więcej. Więc całość powinna być tak zoptymalizowana, że naprawdę przez 10 lat nikt z nas nie będzie miał się jak i do czego doczepić. No a tak nie jest. Ona ma drobne mikroprzycięcie i ja mam wrażenie, jakbym obcował z takim średniopółkowym tabletem. No serio. No ale być może pojawią się jeszcze gdzieś jakieś aktualizacje, które to wszystko usprawnią i to jest po prostu problem wieku dziecięcego, więc no, mam taką wyrozumiałość, a przynajmniej tak staram się mieć. Ale to, co jest tutaj, to i tak jest złoto, jeśli sobie potem przejdziemy i klikniemy na przepisy w tym. Zresztą zobaczycie, widzicie, on musi pomyśleć, on musi przemielić to wszystko. On musi się zastanowić, czy na pewno chce nam podać odpowiednie przepisy. Wskoczyło i widzicie, ten ekran ma to do siebie i to jest moim zdaniem największa wada i coś, co mnie najbardziej denerwuje w TM6, że on nie zawsze reaguje. Patrzcie, ja przesuwam, próbuję, a on nie do końca zawsze chce. Trzeba czasem tak mocno jakby nacisnąć, jakoś tak się wczuć i odpowiednio trafić w daną ikonkę, żeby ona zaskoczyła. Tutaj jest to zdecydowanie lepsze. Jeśli chcemy gotować i po prostu nie garbimy się jakoś bardzo, no to tutaj wystarczy, że schylimy delikatnie głowę i wszystko mamy pod ręką, wszystko widzimy. Jest to bardzo dobry kąt nachylenia względem naszej twarzy i naszych oczu. Tutaj ten kąt jest zdecydowanie większy, przez co jeśli chcemy coś zobaczyć, to już muszę schylać się. Jak ja będę miał potem 50 lat i więcej, no to już mnie tutaj korzonka będzie bolała. A tutaj moje korzonki będą git. No dobra, moi mili, no to w takim razie przejdźmy teraz do testów i zobaczmy, czy ten jest cichszy, czy ten jest szybszy i czy będę w stanie rozróżnić, czy smoothie, które zrobię w tym Thermomixie i w tym, smakuje z jakiegoś urządzenia lepiej, a może tak samo. Przyszedł czas na test, czyli kruszenie lodu. Nie bierzemy jeńców, bo to, że ten Thermomix będzie sobie po cichu gdzieś tam mieszał zupę, I don't care. Ja chcę sprawdzić go na takich najbardziej hardkorowych warunkach, czyli właśnie kruszenie lodu, które będzie najgłośniejsze. Proste zasady. Thermomix stoi na jednym końcu stołu, telefon, który będzie mierzył głośność, stoi na drugim i potem podmienimy sprzęt, zrobimy to samo i sprawdzimy, jak to wygląda. Ta sama waga, w sensie ta sama gramatura lodu, 200 gramów. Umieszczamy lód w naczyniu miksującym. To tu jest wszystko podomykane. Niech się dzieje magia. 100. Maksymalna głośność to 100 decybeli. No, powiem wam, że nie był cichy. Przestraszyłem się wręcz trochę tego. No ale tutaj jest tak jakby nie mam się do czego przyczepić. Lód jest oj, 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 pięknie. No kruszy do drineczka, do jakiegoś tam dania, no super. Wszystko się zgadza pod względem tutaj wykonania pracy. Dobra, przyszedł czas na szóstkę. No dobra. <laughs> Maksymalna wartość 106 decybeli. Czyli tamten był cichszy. Czy to jest znacząca różnica? Absolutnie nie. Wszystko tak jakby się zgadza. Czyli reasumując, być może w takich mniejszych warunkach, w sensie przy mniej hardkorowych potrawach, jeśli ustawiamy sobie obroty na poziom 1, poziom 2, to ten będzie cichszy. Ale jeśli sobie będziemy kruszyć lód albo robić jakieś takie no bardziej zaawansowane rzeczy, no to absolutnie nie. Dziecka przy tym nie będziecie usypiać. On nadal będzie głośny, No i tyle. No, proste wnioski. Dobra, moi mili, teraz zrobimy sobie danie, coś szybkiego, czyli mam tutaj już przygotowane składniki, będzie to smoothie, ale zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Ten interfejs jest zdecydowanie bardziej przejrzysty. Popatrzcie, tutaj mamy wszystkie składniki, sobie po kolei odhaczamy i przechodzimy, no czekajcie, bo jestem do góry nogami, o, i przechodzimy sobie krok po kroku, widzimy tutaj, ile kroków mamy dostępne, możemy sobie też szybciutko tutaj przesunąć palcem. Jest to dużo bardziej sprawne, przyjemne dla oka i tak dalej. W tym zaś urządzeniu musimy klikać krok po kroku dalej, dalej, dalej. Jak chcemy się cofnąć, no to musimy się tutaj cofać. Nie jest to tak dobrze skonstruowane jak w przypadku tego Thermomixa. No to dobra, przejdźmy zatem do gotowania. Do gotowania. <laughs> Przejdźmy zatem do zrobienia tego smoothie. I faktycznie jest delikatnie cichszy ten Thermomix numer 7, ale uwierzcie mi, to kompletnie nie ma znaczenia. To, że on jest cichszy tyle, nie sprawi wam jakiegoś większego komfortu życia. Serio. Smoothie zrobione z Thermomixa szóstki. Napój numer 1. Skosztujemy numer 2. Pod względem struktury, koloru, smaku identyko. Dobra, czas na ostatni test, czyli szybkość uruchamiania się tych sprzętów. Weźmiemy sobie stoper i uruchomimy urządzenie numer 1, start. Ustalmy sobie taką zasadę, że do momentu połączenia się z siecią Wi-Fi. 17, ale jeszcze sieć, o, złapał, połączono. 39 sekund i 66 setnych, żeby nie było. This is it. Przejdźmy do urządzenia numer 2. Zaczęło, ale cały czas jest w trybie offline. O, połączono. Dobra. Czyli mamy 53 sekundy. No to nieco dłużej, zanim załapał. Więc sami widzicie, jakie to są drobne różnice. Jeśli chodzi o moje takie finalne wnioski, no mimo wszystko, mimo tych drobnych zmian, zwłaszcza że ja nie posiadam żadnego z tych Thermomixów u siebie w domu, więc no logiczną sprawą jest fakt, że kupiłbym po prostu ten z myślą, że to będzie sprzęt na lata. Jeśli ktoś chciałby bardzo mieć ten sprzęt, ale wydanie 6000, 6700 to w ogóle jest mu nie na rękę, no to kupienie nawet używanego tego sprzętu myślę, że jest świetnym rozwiązaniem. Będziecie się denerwować na to, że on się uruchamia dłużej, będziecie się denerwować, że ten ekran nie działa tak dobrze, że on jest toporny, Ale zrobicie wszystko to, co w tym. Przy czym musimy pamiętać, że jak kupujemy to urządzenie z drugiej ręki, no to nie mamy pewności, nie mamy gwarancji, albo może jeszcze się załapiemy na jakąś tam szczątkową gwarancję, ale nie wiemy, jak to było używane. No tak jak z używanymi rzeczami. Nie mamy tej pewności. Decyzję zostawiam wam, bo może ktoś z was będzie chciał sobie kupić Lidlomixa i powie tym Thermomixom szczere go yourself. Dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się w zdrowiu i pokoju i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć. No i dobre.